Dzień dobry widzowie, mamy kolejną aktualizację Supermarket Simulator. Mamy owoce, mamy warzywa, 3 licencje nowe, są nowe szelfy również, gdzie to się kupuje. Kale to jest chyba waga, no to wychodzi, kupimy jedną. No i to jedno, bo wiecie, miejsca ja nie mam. Tak, no muszę im, a, can assist, czyli będę pewnie musiała drugiego typka ogarnąć. Ja już ostatnio zrobiłam sobie tutaj takie, powiedzmy, miejsce, ale damy sobie go to tutaj w ogóle. Trochę sobie właśnie te książki poprzestawiałam, bo to wyglądało jak kupsko na tych wielkich szelfach i to było pointless. W ogóle jakie inne kartony są, nie? Nie! Nie bierzcie mi tych kartonów! Market price? Jezu, jakie drogie. 24,50. Pieczara. Obok tego sobie ustawimy, ale fajna animacja jest overall. Owoce sobie w ogóle damy później na innego szelfa, nie? Dobra, pomidory na środek, ale te brzydkie. Te pomidory są paskudne, bym powiedziała. 26,40, ale bardzo drogie są te warzywa, wam powiem. To jest kiwi. No to kiwi do owoców. Mamy jabłka. Kolejny owoc. Tutaj. Cytrin, cytrinian. Marcheweczka. Marcheweczkę damy sobie, o, może być tutaj. Także co, możemy jeszcze sobie zatrudnić typiarkę do sprzątania. Oczywiście to jest typiarka, klasyk. Stereotypy, nie? Gdzie to się kupuje? Zawsze zapominam i klikam nie to, co trzeba. Możemy w ogóle sobie takie 3 typiarki kupić, ale mi się wydaje, że nie ma sensu. Ale za to kupimy sobie drugiego kasjera, znaczy customer helpera, bo może być właśnie problem z jednym, więc damy sobie drugiego. Gdzie on w ogóle stoi? Stoją obok siebie. No dobra. Zapraszam na warzywka. Halo. W ogóle jak ta waga śmiesznie wygląda. I co, ja będę mogła im ważyć? Ty, ej, ciekawa jestem. Dobra, i co ja mam tu kliknąć? Nie to? No kod produktu, tak? O, naklejeczkę. I chciałam nakleić, okej. Ej, fajne, ciekawe. Ej, to jest spoko. Fajne bardzo, to mi się podoba. Ten już gdzieś biegnie, Krzysztof, gdzie on tam biegnie? Jezu! Krzysiu! Nie bij. Chłop do nich podchodzi? Podchodzi. Ale jak szybciutko ogarnął. Tutaj nieposprzątane jest. Halo. No, już pani przyszła, super. Jezu, ej, patrzcie, ile brudu! Ile brudu ja mam! Boże, ta typiara nie ogarnia. Co ty robisz?
Uciekaj mi. Ty, bo ja w ogóle nie sprawdzam, czy ja warzywa mam. Nie trafiłam, nie? Jeszcze Krzysiu jej zajebał. Krzysiu! Ogółem bardzo fajne, podoba mi się. Chyba od razu kupię też kolejną licencję na warzywa, bo jestem jeszcze w stanie, nie? O, w ogóle ta pani stoi na zewnątrz. Jakie to przykre, pod drzewem stoi w ogóle, siara trochę. Dziękuję za branie mi rzeczy. Aby nie wzięli produktów, których nie ma. Ale ta animacja bardzo taka smooth, bardzo mi się podoba. Fajniutka jest. Tutaj mamy cebulę. Cebulę damy sobie do warzyw. Ale dobra, jak mamy już owoce, warzywa, to może sobie zmienimy troszkę koncept. A mamy ananaski. Tylko 5. Tylko 5 jest w opakowaniu. Mamy cukinię, gruszka. Gruszka koło jabłek pasuje, ale no już trudno. Kolejny mamy arbuz. Tylko 4, tylko 4 w opakowaniu. To jest ziemniak. Tak, dałam na 2 przypadkiem. Oczywiście nie trafiłam. Ja się nie znam na tych owocach, warzywach. Ile ziemniaczki? Drogo, drogo bym powiedziała. Dobrze klikłam? Nie. 9,20. I coś nam chyba jeszcze zostało. Mamy takie coś. No ja to sobie dam do warzyw, bo to... Ja nie wiem, to tylko w grach jest. Tego w sklepie nigdy nie widziałam u nas. No i kolejne mamy 5, ale już jest trochę drogo. Mi się wydaje, że pasujemy, bo jeszcze nie jesteśmy na kupienie produktów. Ale jakbym jeszcze jeden dzień przeleciała, to byłoby mnie stać. Więc teoretycznie możemy jeszcze to zrobić. Dobra, witam Was w kolejnym dniu. Powiem Wam, że zaczyna się robić ciężko. Już jednak to jest ten etap, gdzie po prostu jest tyle do roboty, że ciężko ogarnąć. Że tak powiem, no. Produkty się kończą, nie? Ja już to mówię po dwa. Bo naprawdę produkty się kończą. Ja nawet nie zauważę tego, bo po prostu nie widzę. Tutaj trzeba sprzątać też, bo typiara troszkę wolno to robi. Tutaj na ten pomóc, bo są tylko dwóch typów. No, mogę zawsze zatrudnić więcej, ale wiecie, to też nie polega na tym, żeby sklep był samoobsługowy, w sensie, że ja awczę. Ale nadal zamówienia ja muszę zrobić zamówienie, bo za mnie nikt nie zrobi zamówienia. Dwie dynie tylko! Za mnie nikt po prostu nie zrobi tego zamówienia. A pracownicy nie wyłożą go sami bardzo szybko, dlatego, no wiecie, jest jak jest. Ziemniaki i tak już domawiałam, bo się skończyły, tak wam powiem. I te inne warzywa skończyły mi się. Były pustki, normalnie poczułam się jak w normalnym sklepie. Na lodówkach jest pusto.
Masakra, ile złodziei w ogóle. Wszystkiego tutaj jest milion. Czułam się po prostu przebodźcowana wszystkim, nie? A jeszcze mają dojść przecież te dostawy różne i zamówienia online. To dopiero będzie jakby, nie wiem. No nie rozdwoję się, nie rozstroję. Czekaj, to ma być... Więc nie wiem, czy po prostu nie będę musiała kupić sobie więcej towaru na magazynie, żeby leżał. A pracownicy na bieżąco to jakby no rozkładali, no bo co mogę powiedzieć. Jakby jest tego za dużo się zaczyna robić. No to jeszcze nie jest koniec jakby aktualizacji, tak? Książki, w ogóle zapomniałam o książkach w pewnym momencie, że <laughs> istnieje taki produkt i była pustka na półce. Strasznie, strasznie tu się robi ciężko, bym powiedziała. No, i jeszcze jakby dało się sprawdzić w komputerku, tak jak jest supermarket Together, ilość na stanie produktów, no to by było niesamowicie fajne. Bo nie trzeba by było łazić po sklepie jednak i zamawiać. Ale no tego raczej nie wprowadzą, wydaje mi się. Szkoda. To już całkiem ułatwiłoby pracę i wtedy bym mogła sobie przyawczyć, tak? Wtedy bym mogła sobie przyawczyć, bo mam Krzysztofa, mam Janinkę z miotłą, także jakoś by ten sklep funkcjonował, ale no jak nie przechodzę się zbyt często po sklepie, no to widzę, że paper towel jest pusty na przykład, no tutaj półeczka już dołożony, <laughs> nadal nie dołożony, no nadal nie dołożony sobie jeszcze kupię. Ale no widzicie, jak to jest, bardzo mało tego papera, a on jednak schodzi, tak? Chemia schodzi czasem bardzo, a czasem w ogóle. Dobra, sobie jeszcze domówię wszystkiego. Została mi jeszcze jedna licencja z produktami. Nie wiem, kiedy ją sobie wbiję hajs <laughs> na nią, ale przy dobrych wiatrach rozszerzenie sklepu nie będzie mi potrzebne i jakoś sobie dam radę, tak? Ale no w późniejszych fazach gry fajnie byłoby mieć jednak fajnie tutaj rozbudowane i więcej też na warzywa jeszcze trzeba zamówić. Ja zamówię sobie więcej, tak? Żeby to fajnie wyglądało. Na przykład o, marchewki nie ma. Ale sama aktualizacja bardzo mi się podoba i bardzo polecam sobie samemu ograć. Także co, widzowie, dzięki za oglądanie i do następnego.